Hejka siemka, witam wszystkich. piąty październik, godzina trzynasta, tak? A ja wchodzę do lasu zobaczyć, czy są grzyby. Dzisiaj już rano byłem na targu staroci w Mikołowie. A teraz czas na las. Jest oczywiście wiaderko bastkowe. No ale zobaczymy, co to będzie, bo <laughs> ludzi w lesie naprawdę bardzo dużo. Parking pełny. Generalnie to już nie ma gdzie zaparkować. No ale nic, wchodzimy do lasu, rozejrzymy się, może coś jeszcze nam zostawili. Wczoraj też tu byłem w tym miejscu. Udało się sporo nazbierać. Ludzie wynosili takie ogromne prawdziwki też. Także grzyby są, grzyby występują. Zresztą widać tutaj po drodze, że wszystkie tutaj zakamarki obstawione samochodami, grzybiarzami. No, w końcu sobota była, teraz jest niedziela, to trzeba korzystać z takiej pogody. Tutaj maślaki były i są. To jest taka droga, często na niej maślaczki rosną, ale my idziemy tam. I wystarczy tylko wejść do lasu i patrzcie. Tak widziałem, a tutaj drugi. Trochę mokry, ale zobaczymy, co to będzie. Grzyb to jest grzyb. Do suszarki będzie. Wczoraj były pierogi z grzybami. <laughs> No i elegancko. Do, susz-, do suszki będzie. Maślaczki już są. Zobaczymy, co tutaj się kryje. No dobry początek. Dobra, noga zostanie. Kapelusz się nada. Suszarka czeka. No, tak jak ze śmiećmi w lesie. Ile by się nie chodziło, zawsze coś się znajdzie. Jak są grzybki, to już są. I tu błyszczy się kolejny kapelusz. Tak jakby zdeptany ten grzyb. Żuczki są, patrzcie, ale jaki zdrowiuśki. Żuczek zostanie w lesie. A kapelutek idzie na do suszki. Czyścimy oczywiście grzybki w lesie, żeby w domu jak najmniej roboty było, nie? Teraz jeszcze to porozglądać. I tutaj, patrzcie, jaki świeżak. Elegancki. Patrzcie. Sama przyjemność ze zbierania grzybów. A tu jak się zrobiło maślakowato. Raz, dwa, trzy. I tu po drodze jeszcze był gdzieś jeden. I tutaj jeszcze jest czwarty. Dobra, wycinamy. No w tym lesie to właśnie jest różnorodność, różnorodność grzybków.
I eleganckie maślaczki do wiaderka. Fajnie schną. Tu jakieś igły mi wpadają. A tu jaki ładny muchomorek rośnie. Piękniusi. Niech sobie rośnie. A tutaj kolejny wyrasta. I taki. A wczoraj w tym miejscu tutaj znalazłem. A teraz kolejny urósł tu. Trzeba się tu jeszcze rozejrzeć, czy czasem czegoś tutaj nie ma. Nie, to nie, nie to. Zaplątany w te korzenie. No, taka sytuacja. Taki piasek. No nie wygląda jak prawdziwek. To gruba noga, nie? Wyczyszczony. Do wiadereczka. I tutaj maluszek jakiś. Piękny, zdrowy. No, trzeba korzystać z tego, że <laughs> jest taki, bym powiedział, wysyp. Nie, może nie wysyp. Sezon, nie? Sezon na grzybki jest. I spacerek przyjemny z pożytecznym. Piękny, elegancki. Fajny. Gruba nóżka. Takie to można zbierać. No i tak, godzinka czasu za mną. W wiaderku coś tam tych grzybków się nazbierało. Jeszcze w międzyczasie e, te świeże maślaczki. Także coś tam do suszarki wpadnie. Fajnie spędzony czas. Grzyby jeszcze są w lesie i jeszcze będą, bo e, to jest dopiero początek października. Ja tu jeszcze w zeszłym roku w listopadzie były. Tak więc nie ma to tamto. Gorąco wszystkich zapraszam do lasu. Macie chwileczkę czasu, to wpadajcie, spacerujcie, korzystajcie. Przy okazji Grzybki zbierajcie. No i co, no standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!